Czy masz problem z łamigłówkami do gry Worms Revolution Extreme? Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój film dotyczący gry Worms Revolution Extreme na PlayStation Vita i PlayStation T V. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To już ostatnia misja w tym motywie i będę na półmetku. Wróg czai się wszędzie. Przeciwnicy są wszędzie. Broń, którą posiadasz, ich nie zabije, więc musisz znaleźć inny sposób. Ruszaj, startuję.
Ooh, that's nasty. Don't worry, soldier. We're sending help. Launch operation. Waste of time, he's had it. So, it was this lot who roughed up our chap, eh? Hmm. Let's offer them a nice hot cup of retribution. Ah, now, we have to think like King Neptune and make the water work for us. Think like a half-fish man with a beard and a trident. You're going to need these crates. Crates are cool. I'd like to say you're the best worm for the job, but I'm not gonna lie to you. Ah, what the hell? I will. You are the best worm for the job.
Zaczynam od zebrania tych skrzynek. Biorę mobilizator, ustawiam się na krawędzi i skaczę na drugą stronę. Teraz pana Parasola muszę zrzucić jeszcze na dół. Wystarczy to ogniste uderzenie.
Wow! Come on then. Achoo! Wow! Thank you.
Jego potraktuję mobilizatorem.
Wow! Move it.
Teraz będę musiał aktywować minę, ale zanim to zrobię, używam belki, aby elektromagnes, który zrzucę z góry, doleciał niemalże pod minę i sprawił, że eksplozja zrzuci wodorosta na dół.
Come on then.
Używam elektromagnesu, który zrzucam z góry.
You scurvy dog. Move it.
Teraz używam U F O.
Beam me up.
Zrzucam zapalniczkę na parasola.
Heave away! Come on then.
Zanim ją aktywuję, muszę załatwić wszystkie sprawy na dole. Zaczynam ze spadochronem.
Got it!
Potrzebuję tej skrzyni, jest tam odpływ, który jest konieczny, aby nie utopić mojego drugiego robala. Teraz ustawić się na równi z krabikiem. I smocza kula.
Ah, super!
Krabik spada na dół, bardzo dobrze.
Move it! Dead worms tell no tales!
I jeszcze zrzucam odpływ.
Ye weapon stash be missing!
I teraz ostatnia tura. Używam bunkrołamacza i zacznie się domino.
Just a bit of briny, lassie. Out! Where be the sh- Fatality! You walk the plank yet?
Wszystkie wrogie robale wyeliminowane.
You know what? If I had ten worms like you, I could take over the world. Oh, now that's got me thinking. Have you any brothers or sisters?
Winners!
Łamigłówka rozwiązana. Dobra robota, Ephrio. W uznaniu twoich niezwykłych zasług przyznano ci złoty medal. Gratulacje! Za dwie minuty czterdzieści pięć sekund i dwadzieścia dziewięć setnych czterdzieści kredytów. I na tym kończy się kolejny motyw, motyw plaży. Pozostało jeszcze dziesięć, a więc jestem w połowie. Linki do pozostałych moich filmów z tej serii znajdziesz w opisie poniżej. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, cześć!